Yy, szedliśmy sobie w taki młodniczek sosnowy. No i tata krzyczy, że ma. A więc idziemy sprawdzić. Jest, ależ potężny tyka. Ojej, ojeju. Chyba już tu, chyba już tu trochę leży. Nie? Zobaczcie. Taka tyczunia. O! Dziesiątak. Szkoda, tylko podobny do tego, co ostatnio tato znalazł. Też ma zaokrąglone końcówki. Ale taki oczniak jest ładny. Kurde. Fajny. Ale szkoda, że taki mały. No nic, może, może do parki się znajdzie. Słuchajcie, po jakiejś, no, godzince może przyszedł czas i na mnie. Szedłem sobie takim bagienkiem tutaj. No i co? Leży. Leży tyczka w bagnie. Czekajcie. O kurde. Jest. Ależ. Kurde, fajnie, odłóż w ogóle nie był wbity tam. Ale fajny. Ja. Ale jajca. O. Staruszek niestety. No ale kurczę. Powiedzcie, że jest brzydki. Piękny dziesiątak. Ależ kurczę. Aż chce się patrzeć. Piękny. Tata jest dzisiaj naprawdę niepoważny. Krzyczy, że ma kolejnego. Znaczy krzyczał. No i gdzie on jest teraz? Aha. Tu się uchował. No, no. Ładnie. Patrzcie. <laughs> Jakie jajca. I niedawno zgubił chyba. O! Świeżynka oczywiście. No i co? No dzisiaj wypad jak najbardziej udany. Prawdopodobnie ci ludzie, co tam całe to było, to chyba byli spacerkowic, spacerkowiczem, ponieważ tam przy tej ambonie jest ścieżka. A tutaj patrzcie, jakie perełki leżą. No nic, trzeba iść po następną, nie? Wypad już chyba można uznać za jak najbardziej udany. Idę jeszcze tam na Żydka. No i to będzie koniec chyba. Idziemy, znaczy. Miałem wejść do tego młodniczka, ale no, będę szczery, nie chce mi się. Ale jak będę następnym razem tu, tego na pewno sprawdzę. No i co? To mam nadzieję kolejne tyki.
Ale kartoflany jakoś. Jezus Maria. Idź. Podchody tak zwane. Jestem od niej z piętnaście metrów. W szczerym polu, zobaczcie. Nie ma nic tutaj. Ja mam telefon na przybliżeniu. <laughs> Naprawdę nawet nie wiecie, jak ciężko nagrać sarnę, żeby było jakkolwiek ją widać na telefonie. O, o, o. Chyba mnie już widzi. Tak jest, widzi mnie. Pięknie się zabija do auta. Co ja gadam, do lasku tutaj. Gdzie chciała chyba pójść. Kurde, nigdy mi się tak nie podało, nie udało. Zbierzony podejść. Tak bliziutko. O, uciekła. No nic. Zobaczcie. Ja byłem tu, ona była tam na tej góreczce. Słuchajcie, już wracam do auta. Na takich żytkach jesteśmy teraz. I zobaczcie, co leży przede mną. Zobaczcie, jaka tyka. Ależ piękna. Ale piękna. Ale jak zostawił wspaniale. Patrzcie. Ja. Nie będę go wyjmował, bo chcę jeszcze zrobić miniaturkę. Ale zostawił piękny. Piękna tyka. Będę robił miniaturkę i wyjmujemy. Miniaturka zrobiona. Wyjmujemy. O, o trochę siedzi. O, o, słuchajcie. Ale tyka. Jaka piękna tyczunia. Ale leży ona tu już leży. Zobaczcie, w szczerym polu, no. Masakra ją było widać. Naprawdę wracajcie na stare tereny. Zobaczcie, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery. Usmaczek tutaj taki fajny pipek ma. O, zobaczcie. Ale fajny, kurde. Nie no, jestem mega zadowolony, bo dosłownie już tam na końcu tego pola mamy auto.
Jakie jajca, zobaczcie, naprawdę. Piękna tyczunia. Oby więcej takich. Patrzcie, coś tu, coś tu kiedyś chodziło. I może to ten byk właśnie zostawił tam tykę? Nie wiadomo. No, sporo śladów. Kurczę, nieźle. Naprawdę, wracajcie na stare rejony, bo, bo naprawdę warto. No tutaj chyba jakiś ptaszek poległ. No, znicz dla niego.